Dzień dobry, witam wszystkich kolegów, znajomych. Jak to mówią, z gołębiami niby to wszystko proste, ktoś ma swoją metodę, czy w miarę dobre, w miarę zdrowe gołębie. Wiadomo, gdyby to było takie wszystko proste, jak komuś się wydaje, to by każdy był mistrz. Byśmy kupowali te gołębie, jak się mówi, zawsze najdroższe, ale jak się mówi, to nie o to chodzi, gołębie i średnie i to, wiadomo, trzeba gołębiom tak samo i dobrym, i złym trzeba pomóc. Jeszcze te gołębie muszą być zdrowe. Na przykład, ja wam powiem, w sumie tyle razy pokazywałem, jak się mówi, dla niektórych to może śmie-, śmieszne, takich dla mnie śmieszne, bo metodów tam za wiele nie ma, wiadomo, gołąb i zdrowy i wiadomo, tam z trzy dni temu teraz ciepło to tam nie, ale prawidłowo trzeba myć, ale tam dwa, dam dwa dni temu buraczka jeszcze nawet nie jest umyty. W sumie ja tu mam takich zupów trochę, wam pokażę, jak się mówi, żeby to powoli, każdy zrozumie. Ja mówię tak, ktoś nie rozumie, normalnie to tak, mamy tu karmy, nie będę gadał proporcji, tylko ja mówię na kilo. Jedna łyżka. Kto moje filmy ogląda, jak nie, to ktoś dostał mój plan. Jak się mówi, kto tam, jedna łyżka na kilo karmy, na przykład. Po kilo było? Po kilu, na przykład. No ja tu się nie mogę tylko pomylić. Ja każdemu mówię, lepiej dać mniej, a częściej. Jest ocet z cebulą, z czosnkiem. Także to nie ma co za dużo. Tu, tu buraczka na przykład dostali dwa dni temu. Jeden buraczek i po prostu dziesięć łyżek, czy tam siedem łyżek wody było. Nie? To tam damy to, tam kurom damy. Kto ma moje gołębie, kto nie ma, mi jest obojętnie. W sumie ja tam się nie chwalę. Yy. Ja. Wiadomo, kto jak się mówi. No nie będę tu za dużo gadał, bo jak się mówi, że w życiu wszystko może zdarzyć, jak się mówi. Tam ode mnie kto gołębie kupił, ja mówię tak. Moje, moje gokla są gokle, tam na przykład miałem klasę, są klasa, ale się mówi, ja się nie chwalę, jeszcze raz, żeby to każdy mnie to zrozumiał. Ode mnie gołąb, kto wierzy, nie wierzy, nie ma prawa na przykład zachorować. Ma prawo kiedyś tam, jak się mówi, może, ale... Znaczy na moich, jak się mówi, zobaczcie, dwie cebule na przykład, ja to daję na raz, nie?
Może to będzie za dużo, ale to jak trochę będzie za dużo, to kurom damy. Zaraz wody damy. Normalnie cebulę nawet dzisiaj cebulę można dać, a jutro można dać czosnek. A ja wam tam pokażę, można i razem dawać. W sumie każdy ma plan, się trzymać planu i tam, jak się mówi, i wszystko będzie dobrze. Kto ma plan, mego się planu trzymać. Cebulę można też dać raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu, nie ma problemu. Za dużo tam nie, bo za dużo i koń nie da rady, jak się mówi. Jedna mała cebulka, jak to mówią, no teraz może źle chciałem powiedzieć. No nieważne, czy na sto, czy na sto dwadzieścia gołębi, to okej, tu będzie trochę więcej, ale to kurom dam. Na przykład tu, wam zaraz jeszcze pokażę, żeby to każdy zrozumiał. Tu damy, nie ma co przesadzać, cztery ząbki na moje gołębie, bo cebuli jest więcej. To się mówi, kto ma moje gołębie, to tam wie mniej więcej. Ja mówię jeszcze raz. Kto ma moje gołębie, ma moje, kto ma gokla, gokla. Wiadomo, nie jest to takie wszystko proste, ale na dziewięćdziesiąt procent, jak się mówi, gołębie u mnie, jak się mówi, ja mówię, na karmę dostaję. Do wody prawie mało, tam nieraz latem ocet jabłkowy dawałem, a jak w rozpłodzie to nawet i trzy, cztery, powiem szczerze, nieraz jak latem, wiadomo. Mam taki mały słoiczek, tu jest setka, to połowę wlewam, pięćdziesiątka na dziesięć litrów wody. I słuchajcie jeszcze raz, żeby to każdy mnie zrozumiał, nie? Widzieliście to dano, dano, normalnie wymieszać i prawie dobre, trzeba nic nie dawać. Nie? Normalnie to wymieszać i to można jutro dać, czy za godzinę dać, czy za pół godziny dać. To zrobimy na jutro. Wiadomo, czym więcej się gada, to wam się, jak się mówi, poprzewraca. Bo ktoś mnie zrozumie. O ja. Człowiek starszy, człowiek ma pięćdziesiąt trzy lata, to się mówi, tu boli, tu boli, tam strzyka. Zobaczcie, tak na przykład to. Jak mówiłem, kilo karmy, jeden ząbek. Dwa kila. Jak się mówi, to jest takie dwa mniejsze, to damy za jeden ząbek, nie ma problemu. No tak na pięćdziesiąt gołębi, czy no dobre kilo. To możecie dać dwa, trzy razy w tygodniu. Ja wam gwarancję daję, nie ma prawa go zachorować. Nie ma prawa, jeszcze raz nie ma. Wiadomo, jak film nie będzie za długi, jak nie, to innym razem jeszcze pokażemy. Chłopak też kole Warszawy tam nakupił gołębi. Wiadomo, każdy szuka złotych gołębi, nakupił gdzieś gołębi też i się mówi od znajomych. Ja to skasował, żeby tam nikt nie wiedział. Ja nie chcę, jak się mówi, tam komuś, jak to mówię, ubliżać, mnie też jak nikt nie ubliża, czy tam odwrotnie, czy tam z, pod prąd robić jak Balkowski, czy tam, nie wiem, dobrze powiedziałem, czy nie dobrze. I słuchajcie.
Zaraz weźmiemy. Tak, tak. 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 Tu mamy płatki owsiane, wiadomo, ktoś owsu nie daje. Damy płatek owsianych na kilo garść. Po locie przy gołębie też można dać garść płatek. Ja mówię jeszcze raz, ktoś nie zrozumiał, zadzwonić. Na przykład tu jest białko, nie? Nie musicie, raz w tygodniu zimą teraz można dawać. Jak się pierzyli, można było dać i dwa, i trzy. Ale jak to ja mówię, z głową. Tu drożdże, to nie musi być dzisiaj razem, może być jutro, pojutrze podane na przykład, nie? Ale ja wam mówię, jak to ja robię. Wiadomo, ja tam o tych nie gadam za dużo ech, o grytach. Wiadomo, każdy musi sam wiedzieć. Grytów tak samo. Nie to, że za mało nie, ale za dużo jeszcze gorzej. Gryty trzeba dawać, jak to mówią. Tak samo jak te białko, tam no nie wiem, garść może na sto gołębi, może jak młode mają, to może na siedemdziesiąt gołębi. Lepiej mniej, a częściej. Ten czosnek trzeba to schować. No i to by było ten się wymieszać, wiadomo, wziąć dwa wiadra w lewo, w prawo, wymieszać. Ja się mówię, ja wam powiem tak, nie, w sumie orzechówkę kto robi. Można dać raz na tydzień, raz na dwa tygodnie. Tu mamy orzechy, nie? Żeście nie odrobaczali gołębi, bo myślicie, że zdrowe. Orzechy włos, włoskie. Wiadomo, to nie jest takie proste, wiadomo, najlepiej wziąć, trochę zgnieć. Jak nie, to tego młynka trochę. Wiadomo, natura też jest dobra. Ja daję naturę. Dla niektórych będzie dziwnie. Żołędzi nazbierać. Też jest dobre, ale jak się mówi. Wszystko z głową, wiadomo. Na sto gołębi pięć orzechów starszych. Wiadomo, za dużo nie. Powiedzą, Łada już w ogóle wszystko rozumie pozbierał. Łada ma wiedzę, Łada wam powiem, jak dawno kto dzwoni, tak samo koledzy dzwonili. Jak się mówi tam. Koledzy tam powiedziałem z... Się mówi dwóm już powiem szczerze, tam powiedziałem rok temu, dwa lata temu, bo mieli cały czas żółty guzek problemy. Teraz tam koledzy, w sumie nie musiałem, ale w sumie, w sumie tam chcę z każdym dobrze, bo jak to mówi, rozumiem, nie zawsze jest, jak to mówię, równo. Nieraz i pod górkę jest.
Koledze tam zdradziłem. Nie wiem, co sobie dużo gadam, zakręcony jestem. Yy. Można te rzeczy raz na miesiąc, raz na dwa miesiące, to co ci powiedziałem tam koledze z brzegu. Można to stosować, się nie bać. Tam mówiłem kiedyś na żółty guzek, ja tobie powiedziałem, nie będę tam gadał tu wszystkim. Bo to powiedzą, Łada już w ogóle mistrz świata. No to co ci kolego powiedziałem z brzegu, możesz to robić, nie bój, coś podejrzewasz. A po drugie to jest, jak się mówi, wiadomo, u mnie teraz żółtego guzka, powiem, wierzycie, nie wierzycie, nie mają. Nie mają prawa, na tych moich naturalnych. Ale no jak się mówi, może się wszystko zdarzy. Na przykład kolega, nie wiem czy tam gadałem, czy nie, może gadałem. Mam to kolegów, tak samo i do mnie dzwoni i, i ja za kolego ze Stanów. Kolega mnie ze Stanów powiedział, w Stanach tam leki były za drogę, czy są za drogę. Łada czy Sławek, biorę pięćset, gołąb ma żółty guzek, daję dwie, trzy krople do dzioba i gołąb nie ma żółtego guzka. Myślę, że za dużo powiedziałem w sumie. Ale ja nie z takich, ja tam nie biorę za porady pieniędzy. Musimy tam za plan mogę wziąć, to zechcę, mogę wysłać, ale jak to mówię, nie tysiąc, nie dwa, tylko sto złotych. Może kiedy wezmę więcej. Ja też to, jak, jak się mówi, z palca nie wyssał, tylko też musiałem to za to wiedzę, jak to mówię, może, może parę dobrych gołębi dać. No, ja wam kiedy powiem na chwilę, to jeszcze może coś, co w tej paczce jest, nie będę mówił, sobie to nie jest takie może złoto, ale ktoś ma gołębie po locie wyczerpane, jak się mówi, taką łyżkę piętnaście dwadzieścia gramów dać na dwa kilo karmy, ale to każdy musi spróbować, nie wiem, tu może wszystkim mówić. Wiadomo, kto ma słabe gołębie albo na długie loty idą, też można tego trochę dać. Albo, jak koledze powiedziałem, o, Waleriany, o, dobrze się przypomniało, kolegę pozdrawiamy, kolegę Warszawy, Waleriany. Kolega, jak się mówi, coraz lepszy, kiedyś mu powiedziałem gdzieś tam na wspólnym głębiku, nie, nie na wspólnym. Dobra, na wspólnym głębiku to za cztery miał niedawno jedynkę. I ten sam kolega, co mu podpowiedziałem, na tysiąc trzysta kilometrów miał też jedynkę. No to ja mu tam powiedział, zrób tak, tak, no ale to, to nie wiem, może się udało, ale pół dnia wyprzedzenia, bo on bodajże gołębie miał Okej, upał czterdzieści stopni. Miał gołębia na przykład o dwudziestej w domu na przykład, a inni mieli dopiero na drugi dzień chyba o szesnastej. No ale to dziwne, tam chyba noc się nie liczy, od dziesiątej się liczy, później, ale później dzień do szesnastej, zaś dwanaście. Prawidłowo by liczył, to było osiemnaście godzin wyprzedzenie było. Trochę dziwne, także Waleriany pozdrawiamy i kolegę Mariusza z Walerianów. A koledzy tam się z Sochaczewa pytali, jak ten Mariusz się nazywa nazwisko. Nie wiem, jeszcze do dzisiaj, bo tam się pytałem go trzy razy, ale może sobie życzy, może nie życzy. Ale kolega nie jest jakaś tam wioska czy miasteczko na K, jak ja im tłumaczę, chyba to tam gdzieś może z Sochaczewa na Żyrandów i gdzieś tam pomiędzy na K. Nie, to nie jest na K, tylko jest na W. Ale wiadomo, wszystkich was pamiętać to ciężko. Dobra, bo i tak gadam, gadam to za długo. To jak się mówi, za piętnaście minut dam, jeszcze wymieszam dwa wiaderka, wymieszam, a to zaraz pójdę wody doleję ze cztery, sześć łyżek i wymieszam to na karmę na jutro. By było tyle na tyle. Pozdrawiam, do usłyszenia, dobry lot. W razie W, jak się mówi, ze mną można gadać, jak to mówię, o dwunastej w nocy, o dwunastej sobie nie życzę, ale o dwudziestej życzę, o dwunastej do dwudziestej, od osiemnastej kto ze mną gada, to wiecie. O, proszę nie dzwonić wcześniej, bo mam telefon ściszony, chyba że jadę, wtedy drogę zgłaszam. Po osiemnastej do dwudziestej trzeciej. Pozdrawiam, dobry lot.
Gołębie od Sławka Łady, które wygrywają.
Zaraz, zaraz, start. Teraz.
O, to są gołębie od Sławka Łady, które wygrywają.
Witamy.
I ja tyle lat kupywałem i zawsze przegrywałem. Od Sławka Łady kupiłem tylko dwie pary i wygrałem wszystko, co było można.
Ale jedynkę zrobiłeś choć?
Jedynkę miałem na dwa tysiące gołębi, była i pierwsza samica z twoich gołębi, którzy w Gąbinie, w Gąbinie okręg Płock.
A gdzie gdzie
Także e, polecam te gołębie i nie ma lepszego hodowcy, który nie kłamie. Nie kłamie, mówi to, co jest.
Ale z, z jakiej to gołębi od Sławka było? Z jakiej linii?
A taj.
Ale powiedz, ile rodowodów dostałeś. Powiedz szczerze.
Ty, ale rodo...
I no powiedz, nic żadnego. Czy masz?
rodowodu żadnego nie dostałem. Absolutnie, bo rodowód nie leci. Tak jak to mówią.
Powiedz, nie, nie gadaj po nazwiskach, ile masz gołębi z rodowodami. Powiedz. Tylko nie gadaj o osobach.
E, z rodowodami e, miałem o, losy.
Nie, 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 nie gadaj, nie gadaj.
Ale <laughs> dobra, weź był, bo będą ja.
Dobra.
Ty, no rodowody nie grają roli. Ja popieram pana Sławka i więcej nic nie muszę mówić.
Ile dzisiaj wziąłeś?
Pięć.
Pięć. E, ile chłopaków z Sochaczewa wzięło? Bo to dziewięć.
Dziewięć. Bo, bo dowiedzieli się, że ja wygrałem od ciebie z gołębi, no to już wczoraj wykop, kurwa, dzwonią do mnie, mówi, ty Sławek, chyba Sławka nie będzie, bo mówi, że Sochaczewa wzięli. A ja mówię, dobra, mówię, jadę w niedzielę, no trudno, no wypadło.
Znaczy zostało, nie? Ale już nie, nie tanich już nie, nie ma.
Zostało. No dobra.
I co tam, Sławku, dużo gołębi poszło? Dzisiaj niedziela.
siedemdziesiąt pięć, ale no nie będę gadał od kogo, te drogę.
Do tej pory. Czyli co, zostało tylko to, co tutaj masz, tak, ze sobą?
Zostało dwadzieścia pięć. To wysoka półka, nie?
Wysoka półka. No.
Nie będę gadał po nazwisku, moich to jeszcze by dziesięć albo dwadzieścia poszło.
Tak?
Nie, chociaż jeszcze jeden za tysiąc pięćset złotych czy jest, mój szczerze.
Dobra.